Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mamy 7200. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką, jaką jest Drinks Case. 10,50 za jedno. Nawet spoko scenka. W poprzednim filmie, wiadomo, siadł gucik, może w tym siądzie M9. Zobaczymy. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik. Piszcie mi tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie, 2,10 na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift card, SMS oraz inne. No jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w Pool Party evencie. Giveaway jest standardowo darmowy, no i daily. Do daily 2 dolki wpłacacie, no i możecie wbić. Daily case, co 24 godziny, darmowa skrzyneczka, no i na samym dole darmowe skrzynki CS to Discord, Instagram i Facebook case. Także co? Lecimy z Drinks Case. Bayonet, Brightwater, MK Hyper Beast, Monster Mash, no, Nowa Rewolucja, In Living Color. No, lecimy. Po 3. Przyspieszamy. Let's go. Okej. Fajnie, fajnie. Złotówka na minus tylko. Aha, dobra, no spoko. 18. Dobra, dobra. Dałem tej... No musi się rozkręcić skrzyneczka. Musi się rozkręcić. O, już siada powoli. Wicked Sick. Dobrze. 21. 16. 1. Prawie 12. No, to nie living mógł być. Dwie dychy. 16. Come on, no sypnij coś. Szóstka. Oj, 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 15. 11. Dajże coś. Oj, living w końcu. 26. 23, 90. Łe. No nie za bardzo. O, 61. Trochę tam nadrobiliśmy. 37, dobra. Rozkręca się skrzynka. Rozkręca się skrzyneczka. Dobrze, 35. Nadrabiamy powoli te straty. Come on, sypnij coś jeszcze. No dalej. Zrób to.
21. Come on. O, 38. 34. 4, 41, bez grosza. 33. 61. Trafiliśmy fajnie. No, skrzyneczka musiała się rozkręcić troszeczkę. Dobra. Boost. Lecimy. 63 za 3. Let's go. 25. 18. 27. 3 dychy prawie. Monster Mashup. Tuwa. Mamy. Fajne nadrobienie. No tutaj mogło nawet siąść. No, nowa rewolucja. Minimal wear. 150. Let's go. O, field tested. Jeszcze, jeszcze mi dajcie. Ile na nowo? 6%, 6,5. Na kosę 0,1. O, neonowa. Dobrze. No tutaj neonowa była. Dajże. Neonowo, kosę. 72, git, minimal wear. Hyperbestial, in living. 118. Pięknie siada. O, pięknie. 86. 18. 25. Ojej, tutaj było fajnie. Neonowa. Dobra. Ostatni raz kręcimy. No i co? Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to PIRATESWAP! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on PIRATESWAP, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Lecimy z case battlami. <laughs> Tu dycha, dycha, dycha. Do 10 takich, 10 takich. 10 na booście, 10 bez boosta. Standardowo. Lecimy. 315. Dodaj bota. Emily. Dobra, lecimy.
Just Smile. 6,93. Czoperek. In Living. Bez boosta. Wicked. Pięknie, pięknie. Ice Colded. Dwie dychy. Dobra, pięknie. Na tych bez boosta dostajemy solidne rzeczy. Na razie ogólnie mamy 150, no. Ale to jeszcze troszeczkę tych skrzyneczek jest, także jeszcze coś się trafi na pewno. Dobra, lecimy. Oj, oj, szkoda, że nie ten In Living. Wygląda ładnie. Tak na Factory New MW. Czoperek. Come on, no sypnij. Co tak słabo teraz? Dawaj. No dawaj. No dwie stówy to mamy, na pewno. Więcej niż połowę chociaż. Ale jakby coś jeszcze sypło. O! 47, dobrze. I 18. Mamy 3 stówy. Dobra, na bank to będzie więcej niż tyle, co wydaliśmy na skrzynki. No i już jesteśmy na plus. Last. Wygrana. Nasza. Pięknie. 330. No okej, może być. Underdog lecimy. Od razu. Dodałem bota Emily znów. Chyba rewanż. No i teraz underdog. Oj, fosfor mi poleciał. Dwie dychy. No teraz tylko nadzieja, żeby Emily trafiła coś dobrego. No nie podoba mi się. O, kałaszek Ice Cold, dwie dychy. Super.
Kolejna Escolted. Zarąbiście. Dobra, odjeżdża ona. Odjeżdża ona, niech tak dalej idzie. Fosforek u mnie przeleciał. Dobrze. Fuel rod 8Z. Oj, oj, oj. Kolejny fuel. No dobrze, że nie ten kałach. Kolejny fuel mi poleciał. Coraz bardziej się zbliżamy do niej. No i ona ma najmniej teraz. Ale coś teraz tak słabo dało, ale może walnie. Jeszcze tak pod koniec. Zawsze może się coś zdarzyć. 4 skrzyneczki. 114 do 89. Przepaść bardzo duża. O! <laughs> Super, 9 zeta. No i Living jeszcze, żeby mnie bardziej dobić. Dobra. Także tym akcentem kończymy. Wbijajcie w giveawaye. Darmowy, daily, daily case. Na dole social case'y. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.